O ty kurwa wysyłasz. Co to kurwa jest?
Lapa Hapa to dziewczyna, która robi sobie absurdalne rzeczy. Prosi bezdomnych, aby ci się z nią całowali, ba, ma nawet ochotę na znacznie więcej. Ci z reguły jej odmawiają, a nawet uciekają przed nią. Nie ma problemu, aby umyć sobie włosy w pisuarze, a cienie pod oczami robi starymi petami. A jak była delikatnie na haju, to robiła dobrze drzewu?
Пойдем куда-нибудь.
Куда пойдем?
No jakby typo, typowy benzowrak. Typowy kurwa, typowy miks kurwa mefedronu z, z benzodiazepinami, nie?
У меня некуда пойти.
Lapa Hapa nie próżnowała, to nie jest jakiś weteran pato internetu, wręcz przeciwnie, to nowa twórczyni, która w zaledwie rok zrobiła absurdalnie dużo powalonych akcji, ale zanim została królową autodestrukcji, kim w ogóle ona jest?
Najlepsze jest to, że wygląda jak przeciętna kurwa alternatywka z gimnazjum, nie?
Pochodzi z Saint Petersburga, ma dwadzieścia pięć lat i jak większość patoinfluencerek w moich odcinkach swoją karierę zaczynała od makijażowych tutoriali. Coś ewidentnie jest w tych makijażach, bo potem zawsze zjeżdżają na złe tory. A później mówią, że to gry komputerowe niszczą mózgi.
Chyba przywalę ci w mordę. Co?
Jako nastolatka lubiła
Ciekawe, czy ma bułeczkę, czy motylka? Nie wiem, Łukasz. Jak zostaniesz bezdomnym, to być może się dowiesz.
imprezować, raczej jak większość w tym wieku, tylko z małą różnicą, bo ta mieszała przeróżne tabletki na receptę z alkoholem i miałem jakieś
No właśnie. Dosłownie kurwa trafiłem. <laughs> Mówiłem, że benzowrak jebany. Ja pierdolę, tak szczerze? Ja mam wrażenie, że większości ludziom kurwa mógłbym dać diagnozę nawet nie patrząc na ich wyniki kurwa i nie słuchając ich historii. Wystarczy, że spojrzę kurwa na ich zachowanie piętnaście sekund.
takie delikatne wrażenie, że jej imprezowanie to nie raz na jakiś czas, miesiąc, tydzień, tylko dosłownie dzień w dzień.
Here, do you, bud?
I jak każda z pań wcześniej, te makijaże jej średnio wyszły, no kokosów z tego nie było. I wtedy, jak sądzę, w głowie naszej hefalumpki pojawiła się złota myśl, a może by tak kontrowersje jak Splitika czy Julia Fines?
Hefalumpki! <laughs>
No i jak pomyślała, tak zrobiła. Wystartowała z grubej rury, błyskawicznie nabijając dwieście tysięcy obserwujących na Telegramie. Zapytacie, okej, ale co ona ma z tego
Dobra, a co to, co, właśnie, co daje, co daje ci to, że masz followersów, stary, na Telegramie?
Telegrama. W Polsce twórcy nie korzystają z Telegrama, ale w Rosji tam to praktycznie świętość. Gdy masz duży zasięg, odzywają się do ciebie kasyna, dziwne serwisy i inne podejrzane biznesy, które płacą niezłe sumki za wrzucanie reklamowego linka. A co z legalnością? Czy można promować takie szemrane biznesy? No cóż, tam możesz wstawić dosłownie wszystko. Ta dziewczyna potrafiła nawet wrzucić nagrania z ataku terrorystycznego w rosyjskim centrum handlowym, aby zachęcić ludzi do wejścia na jej Telegram Premium. Serio, chore, ale zdradzę wam, że ktoś z moich filmów także odwalił taki numer.
Co kurwa?
Ale wracając do naszego uroczego Gizmo, to, to znaczy Hefalumpki, swoją karierę rozkręcała kontentem z bezdomnymi. Dosłownie latała za nimi jak komar przy ognisku. Większość z nich ją zbywała, ale byli i tacy, z którymi się całowała, robiła im dobrze, a nawet, no, uprawiała coś więcej. Oczywiście wszystko nagrywane, publikowane i
D- Dobra, chcecie mi powiedzieć, chcecie mi powiedzieć, że ona rzeczywiście dawała dupy żulom? Dowody. Dowody. Ech. A nic, trzeba to wpisać. Mm. A, tak. Mhm. Mm. No nic, trzeba... Trzeba znaleźć. Mhm. Dowody. Widzowie, powiem tylko tyle. Są wody, są dowody. Mhm. Jeszcze muszę to kurwa z historii wypierdolić, bo też nie może być tak, że kurwa potem będę coś wpisywał w przeglądarkę i się okaże kurwa, że, że oglądałem porno z żulami kurwa, skończę jak Random Bruce. Mhm.
promowane na Telegramie z dopiskiem, że jeśli ci chcą dostęp do tych wszystkich nagrań i innych chorych rzeczy, to muszą zapłacić symboliczną opłatę za dostęp do jej prywatnego Telegrama. Dla mnie to już jest trochę chore, że dosłownie dokumentowała, jak zaprasza jakiegoś starego dziada do mieszkania, a potem nagrywa, co ten wyprawia z naszą uroczą księżniczką. Albo akcja z typem na ulicy. Lapa upatrzyła sobie biednego i nieświadomego gościa, zresztą nie pierwszego, i wpadła na genialny pomysł, żeby dać mu swoje majteczki. Ten, jak można się domyślić, nie chciał, ale Lapa nie odpuszczała.
Co to kurwa jest? Ja pierdolę, w Rosji mają fagatę premium, popierdolone. Nie no chłopie, no masakra. Masakra. Nie no, ja pierdolę. Kurwa, my zawsze jesteśmy sto lat kurwa za murzynami i pięć za Ruskami. Mhm.
Biegła za nim, aż w końcu wcisnęła mu je do kaptura. No, żonka w domu jak zobaczy, to chyba skręci bata na swojego niewiernego faceta. No cóż, komedia i horror w jednym.
Мой любимый
Nie ma też żadnego problemu z robieniem rzeczy, które przyprawiają o wymioty. Brała do buzi jakiś gruz, dosłownie.
Dobra, ja wam powiem jedną rzecz, nie? Ona jest ładna, ale jest kurwa obrzydliwa. Jakby. <laughs> Masakra. No.
Robiła to w galerii handlowej.
Mhm.
Potrafiła wyciągać jedzenie ze śmietników, pić podejrzane płyny, a gdy raz miała loda w ręce i zauważyła na ziemi jakąś dziwną białą plamę, nie wiadomo co to było, farba, detergent, wtarła w to swojego loda i zaczęła go jeść dalej ze swoją nową polewą.
Dobra, ona jest chora na głowę, stary.
A kiedy zobaczyła odstającą gałąź,
Ja pierdolę, jaka, jaka jest ona obrzy-, jaka ona jest obrzydliwa. <laughs> Nie no, kurwa. Dobra, najgorsze co możesz zrobić, najgorsze co możesz w życiu robić, to mieszać leki, kurwa, z alkoholem. A najlepsze jest to, że ja sam znam ludzi, którzy wpierdalają antydepresanty, kurwa, i zapijają to wódką. <laughs> Ja pierdolę.
Baran sześćdziesiąt dziewięć przy trzydzieści.
Tak, to jest Queen of the Black Deluxe. <laughs> No. Znaczy, bo dostałem tutaj pytanie, czy ja coś, czy ja coś z tym robię, czy interweniuję, jak ktoś, jak ktoś jakieś leki, jak ktoś jakieś leki popija wódką. No nie. Bo po pierwsze jest to ich decyzja, a po drugie poczekam chwilę i kurwa i się rozpoczną lody za dziesięć złotych, tak? <laughs> Więc no, <laughs> jakby ja przedsiębiorczo do tego podchodzę. Nie ma jakiegoś tam, wiesz, nie ma tam jakiegoś yy, głębszego sensu w tym. No. Wiecie, wy widzicie takiego benzowraka, mówicie, o Jezu, o, to niesamowite, jak tak mogła upaść, trzeba jej pomóc. <laughs> Ja widzę taniego lodzika. <laughs> No. Więc no, we are not the same. Każdy, każda mon- moneta ma dwie strony. Mhm.
do jej głowy dotarła jakaś
Ważne, że w wieku trzydziestu lat będzie się chciał ustatkować, znaleźć porządnego faceta? Nie, nie, jakby takie dupy to jeszcze nie ustatkują. Czy, czy faceci nawet jak tak, jak tak postępują. Jakby praktycznie wszystko możesz wyprostować, co odjebiesz, nie? Nie wiem, nawet zerwam ci gwint w odbycie. I powiesz, już się nie da odkręcić. Otóż kurwa, da się coś, coś podziałać. Nie wiem, połamiesz sobie ręce, nie wiem, masz jakieś blizny, cokolwiek. Jakby jesteś w stanie to od, odkręcić. Ale jak sobie raz zryjesz czosnek, to już tego nie odkręcisz, to już jest koniec, to już jest G G W P, yy, wysiadamy. Mhm. Tak, nawet takie zepsute siku, to będzie można ten, to będzie można, yy, mm, to będzie można tam naprawić, tak? Medycyna idzie do przodu. Ale mózgu kurwa nie naprawisz, jak już sobie raz zryjesz czosnek, to do widzenia jest. Najlepsze jest to, że ci ludzie albo się staczają, yy, się staczają w kurwę, się staczają, tak na samo dno, Albo też czasami u niektórych, z racji tego, że oni popadają bardzo często ze skrajności w skrajność, idą w drugą stronę, nie? Ilu miałeś historię jakichś skończonych ćpunów, kurwa, alkoholików i tak dalej, którzy nagle teraz są, kurwa, nawróceni, e, zostają Jehowymi, kurwa, albo jakimi, jakimiś innymi, kurwa, Pokemonami, którzy, którzy głoszą e, Słowo Boże, albo, kurwa, zapisują się do jakiejś sekty i są, kurwa, jeszcze bardziej friki niż byli do tej pory. No w kurwę takich ludzi jest. No.
Złota myśl, albo taka czarna jak smoła z otchłani Mordoru. Konkretnie męski członek. Długo się nie zastanawiała, chociaż mam dziwne wrażenie, że w jej przypadku ponad dziewięćdziesiąt procent czasu mózg jest raczej na urlopie. No i co? Lapa zabrała się do zrobienia dobrze drzewku?
<laughs> What?
Tak, dosłownie drzewku. Trzeba jednak podkreślić jedną rzecz. Hapa Lapa to nie Rifley. Nie była okrutna, nie upokarzała innych, nie robiła ludziom krzywdy. Wszystkie te hardkorowe rzeczy, które robiła, robiła sobie. Ba, raz nawet zrobiła coś miłego. Będąc w Tajlandii wygrała pluszaka i oddała go jakiemuś chłopcu i jego tacie. Albo jak widziała bezdomne zwierzątko, to je głaskała, dawała coś do jedzenia. W głębi duszy nie była potworem, tylko osobą,
Znaczy nie no, ona, nie no, ona jest bardzo empatyczną osobą. Da pluszaka dzieciakowi, pogłaszcze bezdomnego pieska, obciągnie żulowi. Wbrew pozorom ona robi rzeczy, ona ma, ona ma mm, tak mocno rozwiniętą empatię yy, i ona robi rzeczy wśród najbardziej potrzebujących, na które nie mogą liczyć. No bo normalnie dzieci nie dostają, mm, nie dostają zabawek tak o. Yy, jak jest jakieś bezdomne zwierzątko, to, to nikt się nim nie interesuje, bo, bo to wiecie, no bo to jakieś pchły, bo brudne, bo to, no, no, ludzie do tego nie podchodzą. Żul też nie może liczyć na seks. A ona, zobaczcie, młoda, w miarę ładna yy, i co? No.
osobą, która w niewyobrażalny sposób raniła siebie i swoje ciało, bo jak się domyślasz, po tych wszystkich akcjach jej organizm był praktycznie festiwalem bakterii i wirusów. Lapa wrzucała na Telegrama zdjęcia swoich ran po syfilisie. Nie, to nie żart. Dosłownie. Myślałem, że Splitika była trudna do przebicia w autodestrukcji, ale Lapa to kompletnie inny wymiar. A skoro
Jakie są rany po syfilisie? Nie wiem, nigdy nie miałem.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj z złego Centa.
Jakie rany robi syfilis? Kił, kiła syfilis to choroba przenoszona drogą płciową wywołana przez bakterię Treponema pallidum. No chuj w to. Przebiega w kilku sta- stadiach, a każda z nich może podać inne zmiany skórne i rany. Kiła pierwotna, objawy wrzód twardy. Wygląd pojedyncze, niebolesna rana lub owrzodzenie, zwykle o gładkich brzegach i twardym podłożu. Najczęściej w narządach płciowych, odbycie, ustach lub innych miejscach kontaktu seksualnego. <clears throat> Czas wystąpienia dziesięć do dziewięćdziesięciu dni po zakażeniu.
Goje się samoistnie w ciągu trzech do sześciu tygodni, ale choroba przechodzi dalej. Kiła wtórna, objawy skórne i błon śluzowych. Wysypka najczęściej na dłoniach, stopach, nie swędzi. Wilgotne, różowe zmiany brodawkowate w okolicach płciowych i odbytu mogą przypominać brodawki. Czasem bolesne. Te objawy również mogą wystąpić samoistnie. Kiła utajona, brak objawów klinicznych, ale bakterie są nadal obecne w organizmie. I kiła trzeciorzędowa późna. Po wielu latach może powodować gumy kilowe, twarde guzki, które mogą się rozpadać, tworząc głębokie, przewlekłe owrzodzenia. Zmiany w narządach wewnętrznych, kościach, układzie nerwowym i sercowo-naczyniowym. Jeśli podejrzewasz syfilis u siebie lub kogoś bliskiego, koniecznie jest szybkie wykonanie testów serologicznych i leczenie antybiotykami, najczęściej penicyliną. Okej.
Mówimy o wymiarach, wystarczy spojrzeć jej w oczy. Serio, wygląda, jakby już dawno była na innej planecie. I chyba trzeba być z innej planety, żeby wyrzucić takie nagranie jak to, w którym siedzi z jakimś bezdomnym w Tajlandii i mówi z uśmiechem.
Смотрите, я принцесса, он мне подарил корону, потому что я его королева. Вот. Только жалко, что ты не сказал, что у тебя сифилис вчера. Теперь у меня тоже.
Poza tabletkami, alkoholem i obowiązkowym Red Bullem, który swoją drogą chyba był jej eliksirem życia, Hapalapa miała też dziwną słabość do zapachów.
Ja pierdolę.
No, nie ma to jak smród buta po nocnym spacerku. A, teraz ciekawostka. Lapa nie tylko szokowała, ona też kopiowała. I to od polskiego twórcy. Tak, od Marcina Dubiela. W końcu to on wpadł kiedyś na pomysł nałożenia prezerwatywy na głowę, czym z miejsca zapisał się w historii polskiego
To też jest niesamowite, że kondona na głowę kurwa zakładała cała trójka, a tylko Marcin jest kurwa <laughs> kondonowym księciem, nie? O, trendsetter.
internetu jako pionier.
That's really impressive. Whoa. Whoa, just whoa.
Ej, trzeba X X L załatwić.
Lapa z kolei poszła o krok dalej, założyła prezerwatywy na stopy i zrobiła z nich skarpety. I wiecie co? Żyjemy w czasach, gdy to już chyba nikogo nie dziwi.
Я не понимаю, нахуя.
Choć czasem na jej nagraniach pojawiali się znajomi, to w przeciwieństwie do wielu innych patotwórców Lapa niemal wszystko nagrywała sama, a jak już ktoś się pojawił, to albo jej dokuczał, albo po prostu wspólnie pili na imprezie. No i teraz hit z basenu. Była sobie Hapalapa, miała srebrny kostium kąpielowy, ale coś jej nie grało, więc pomalowała zęby lakierem do paznokci, żeby też miały srebrny połysk. A gdy przyszła pora na maseczkę, zamiast jakiegoś kremu z drogerii, walnęła sobie coś, co przypominało farbę, a w sumie to chyba nią było. A na koniec spryskała to czarnym sprayem. Wydaje mi się, że tutaj była inspiracja Splitiką. Ręce mi po prostu opadają, bo w tej historii nie ma żadnej fabuły.
Ja pierdolę.
Serio, żadnych zwrotów akcji, tylko ciągła, bezdenna autodestrukcja dla łatwego hajsu.
I wiecie co? Wszystko, co do tej pory wymieniłem, to nawet nie jest pięć procent tego, co ona naprawdę robiła, a niektóre rzeczy, do których dotarłem, aż szkoda gadać. Pewnie zapytacie, ej, da się ją jakoś powstrzymać albo chociaż zatrzymać ten ciąg
Ale po chuj! Czemu ludzie za każdym razem chcą się wpierdalać w rzeczy, które ich nie dotyczą? Jakaś rura, kurwa, jest przyjebana, kurwa, w Sankt Petersburgu, obciąga żulą w Tajlandii. Kogo to, kurwa, interesuje, ty? Jakby dosłownie można to pooglądać, pośmiać się i mieć wyjebane, kurwa, no i żyć dalej.
upokorzeń i ryzykownych akcji, które prędzej czy później skończą się tragedią, czy to dla niej, czy dla tych biednych bezdomnych, którzy nie mają pojęcia, z kim mają do czynienia i jakie choroby mogą od niej złapać.
Скажи еще раз. Да, вот такая у нас любовь.
Ale sytuacja jest delikatnie mówiąc trudna. Lapa działa tylko i wyłącznie na Telegramie, a tam, jak wiecie, można wrzucać dosłownie wszystko. Nie ma TikToka, Instagrama,
A jak ona to monetyzuje? On coś mówił wcześniej o jakimś Telegramie Premium, to co, że, do, że wchodzisz na tego Telegrama, ale co, co za pośrednictwem Telegrama jej płacisz, czy jej wysyłasz jakiegoś Revoluta, żeby ci tam dodała?
niczego, co mogłoby ją w jakikolwiek sposób ograniczyć
Ta, to też jest pojebane. Przyjeżdża młoda blondynka ruchać się z żulami i to żul musi być, kurwa, <laughs> zaniepokojony tym, że, kurwa, załapie jakąś chorobę od niej.
lub komuś zgłosić. Żadnej moderacji, tylko czysty chaos. I choć mógłby się nią zająć rosyjski rząd, to ona, jakby przewidując przyszłość, uciekła do Tajlandii. Brawo, plan przemyślany, jak w dobrym filmie o napadzie. Tylko że zamiast skoku na bank mamy skok w przepaść. Zapytacie, co u niej teraz z aktualności? No to siadajcie, bo będzie plotka z pierwszej ręki.
Lapa hapa.
Otóż Lapa Hapa przeszła ogromną przemianę. Na dzień dzisiejszy nie pije, wygląda zdrowo, a jej content przypomina zwykłe życie z Instagrama. No i wtedy przyleciał smok i
Jakby, dobra, kto mi, kto mi chce powiedzieć, stary, że ona jest, że ona jest brzydka? No w kurwę nie jest brzydka, stary, właśnie jest ładna. <laughs> Jak można mówić, że ona jest brzydka, stary? Pojebane jest to, że jak wpiszesz, stary, lapa hapa w wyszukiwarkę, no dobra, no to masz tutaj tego. Masz tutaj Instagrama, potem masz YouTube'a, potem jest jakiś X, potem jest jakiś X <laughs> i potem są, kurwa, filmy pornograficzne. <laughs> No chuj, poświęcę się, kliknę w to. Ale dobra, to nie jest ona. Jedyne, co jest zastanawiające... Albo zresztą, kurwa, przestajmy o tym rozmawiać.
przemianę. Na dzień dzisiejszy nie pije, wygląda zdrowo, a jej content przypomina zwykłe życie z Instagrama. No i wtedy przyleciał smok i się obudziłem, bo moi drodzy, Lapa Hapa nie zwalnia.
Zacznijmy od jej porannej rutyny. Otóż nasza księżniczka używa do higieny jamy ustnej środków czystości, takich do rur, szyb, może i podłóg. Zależy od nastroju, a zęby myje zwykłą szczoteczką, choć czasem dla urozmaicenia wjeżdża ta od kibla.
Brother, ew. What's that?
Skoro już mowa o ustach, to może zróbmy szybki quiz. Jak myślicie, skąd Lapa Hapa ma takie napompowane usta? Najbardziej absurdalna odpowiedź i niepasująca do niej to A. Profesjonalny zabieg z kwasem w salonie, B. Skutki uboczne tabletek, C. Pomoc wróżki z TikToka, D. Użyła prostownicy na ustach.
Chuj, prostownica?
Poprawna odpowiedź to oczywiście D jak doskonałość. Nie wiem jak, nie wiem po co, ale tak zrobiła to. No dobra, śniadanie śniadaniem, zęby ogarnięte, ale przecież nie wyjdziesz z domu bez makijażu, no nie?
Ja pierdolę.
W końcu Lapa Hapa zaczynała od tutoriali, jakaś tam resztka wiedzy jej została. I widać, że z biegiem czasu rozwinęła bardzo oryginalne techniki. Na przykład takie cienie pod oczami zrobione za pomocą petów. Tak, dokładnie, bierze zużyte papierosy. Trochę glam, trochę spalarnia w Łodzi, idealny balans. Po makijażu pora na poranne rozciąganie, chociaż w jej wykonaniu to bardziej przypomina atak Wendigo z Until Dawn.
Ja pierdolę.
Chciałem wam jeszcze pokazać, co robi ze swoimi włosami pod pachami, ale oszczędzę wam traumy. Przejdźmy więc do zdrowszego tematu, jakim są
Jak ona... Znaczy ona jest taka, można powiedzieć, że jest bardzo szczupła. A tak szczerze to jest ładna.
warzywa.
No.
Lapa uwielbia zakupy. Gdzie idzie do sklepu, bierze trochę warzyw. Żadne z nich nie trafia potem do garnka, ale raczej znikają w jej sypialni. A co się tam z nimi dzieje, pozostawiam waszej wyobraźni.
Какие разные формы есть у овощей, как ими можно пользоваться.
I na koniec
<laughs> Chyba, chyba już kurwa wszyscy wiemy, co się dzieje z tą cukinią. Ah.
Lapa miała coś w rodzaju swojego znaku firmowego. Po
Czy by ją ruchał? No nie ruchałbym jej, bo kurwa... Bo nie chciałbym krócej żyć, ale myślę, że... Myślę, że... Yy... Chociaż kurwa jakby zrobiła jakieś kurwa te egzaminy.
każdej akcji, czyli na przykład po tym jak zjadła coś ze śmietnika, pocałowała bezdomnego albo położyła się w kałuży, miała swoją reakcję. Zdejmowała ubrania albo wypinała pupę, albo jedno i drugie. Taka tam forma artystycznej ekspresji.
No to jest, ładnie jest, kurwa, przygrzana.
Lapa Hapa nie zwalnia i dalej zagaduje do ludzi oraz ciągnie tę autodestrukcję.
Ta, no trzeba by było, tak, trzeba by było ją, trzeba by było ją, yy, <laughs> no, trzeba by było ją przygotować, kurwa, we wrzącej wodzie. Żeby wszystkie bakterie zajebać.
Ты уже со мной не первый день, эй. Может быть, ты скажешь, кто я есть. Не знаю, кто ты есть.
Niestety kasyna i szemrane biznesy dają jej pieniądze ze względu na wielkość jej fanbase'u. Jest dopiero w internecie od roku. Co wydarzy się za rok
Nie, ja myślę, że ona, kurwa, że się wyjebie tak do, do, do kilku miesięcy.
lub dwa lata? Nie wiem, ale przeczucie mi mówi, że to nie pierwszy i nie ostatni odcinek o Lapa Hapie.
Popierdolone, skąd w ogóle ziomek, kurwa, taki, takich ludzi, kurwa, znajduje? Panie Gladius.